Zamknij na chwilę oczy. Czy to czujesz? To ciche przyciąganie wewnątrz ciebie, poczucie, że jesteś przeznaczony do czegoś więcej. W tym momencie, gdy to oglądasz, istnieje wersja ciebie, która już przekroczyła granice, z którymi nadal żyjesz. Wersja ciebie, wolna, pewna siebie, obfita i w pełni zgodna z życiem, o jakim zawsze marzyłeś. Oto co większość ludzi przeocza. Twoje przyszłe ja nie jest tylko koncepcją. To rzeczywistość i wyciąga do ciebie rękę właśnie teraz, wysyłając wiadomość przez czas, czekając, aż się dostroisz i posłuchasz. Prawda jest taka, że twoja przyszłość nie jest czymś, co po prostu się zdarza. To coś, co tworzysz moment po momencie poprzez swoje myśli, emocje i decyzje podejmowane dzisiaj, nie kiedyś, nie wtedy, gdy wszystko będzie idealne, dzisiaj. Każdy wybór, który podejmujesz teraz, albo przybliża cię do tej przyszłości, albo oddala. Jeśli więc oglądasz to dokładnie dzisiaj, zrozum, że nie jest to przypadek. To punkt zwrotny. Większość ludzi czeka, czeka na jasność, na odpowiednie warunki lub na to, żeby ktoś coś dla nich zmienił. Ale twoje przyszłe ja zna prawdę. Nikt nie przyjdzie. Masz już moc. Zawsze ją miałeś. Pozwól, że cię zapytam. Co zmieniłoby się w twoim życiu, gdybyś przestał reagować na swoją przeszłość i zaczął działać z perspektywy przyszłości? Co jeśli zaczniesz myśleć, czuć i wybierać jak osoba, którą urodziłeś się, by stać się? Ta wiadomość znalazła cię dokładnie we właściwym momencie. Twoje przyszłe ja o tym zadbało. Wszystko, na co czekałeś, zaczyna się właśnie teraz, w tej chwili decyzji. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jesteś gotów połączyć się ze swoim przyszłym ja, kliknij przycisk Lubię to. Subskrybuj, aby nigdy nie przegapić kolejnej wiadomości od swojego najwyższego potencjału. Nauczysz się, jak wyzwolić się z wzorców, które cię trzymają i wejść w zgodność ze swoim najwyższym ja. Ponieważ przyszłe ty, prawdziwe ty, czeka. Spójrz na swoje życie w tym momencie. Relacje, które masz, ilość pieniędzy na twoim koncie bankowym, twoje zdrowie fizyczne, twoje codzienne emocje. Żadne z tego nie zdarzyło się przypadkowo. Wszystko to jest wynikiem wzorców, które powtarzałeś dzień po dniu przez lata. Większość ludzi żyje całym życiem na autopilocie. Budzą się z tymi samymi myślami co wczoraj, czują te same emocje, podejmują te same wybory. A potem dziwią się, dlaczego nic się nie zmienia. To nie tylko nudne, to biologiczna pułapka, która uniemożliwia prawdziwą przemianę. Twój mózg jest zaprojektowany tak, by być efektywnym.
Kiedy powtarzasz te same myśli i zachowania, twój mózg tworzy silne połączenia neuronowe, które sprawiają, że te wzorce stają się automatyczne. To jak chodzenie tą samą ścieżką przez pole wysokiej trawy każdego dnia. W końcu ta ścieżka staje się tak wydeptana, że wybór innej drogi wydaje się niewygodny, a nawet zagrażający. Dlatego zmiana wydaje się tak trudna. Twój mózg i ciało uzależniają się od znanych wzorców. Gdy próbujesz się uwolnić, twój system wchodzi w stan odstawienia. Powoduje to lęk, wątpliwości, a nawet dyskomfort fizyczny. Wszystko po to, by przywrócić cię do tych wygodnych, starych rutyn. Pomyśl o tym, ile razy mówiłeś sobie, od poniedziałku będę inny. Masz przypływ motywacji, który może trwać kilka dni, po czym z powrotem wpadasz w te same wzorce. Czy to dlatego, że brakuje ci siły woli? Nie. To dlatego, że próbujesz zmienić swoje działania, nie zmieniając najpierw podświadomego programowania. Oto pułapka, której większość ludzi nigdy nie dostrzega. Twój świadomy umysł steruje tylko około pięć procent twoich decyzji. Pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent dzieje się poza twoją świadomością. To oznacza, że możesz świadomie pragnąć zmiany przez cały dzień. Ale jeśli twój podświadomy umysł nadal działa na tych samych starych zasadach, nic istotnego się nie zmieni. Jakie przekonania działają teraz w twoim podświadomym umyśle? Jakie historie o sobie, o pieniądzach, o tym, co jest możliwe w twoim życiu, powtarzają się bez twojej wiedzy? Kiedy ostatnio naprawdę zakwestionowałeś te ukryte programy, zamiast żyć według ich reguł? Iluzja kontroli ukrywa głębszą prawdę. Większość ludzi nie podejmuje decyzji z wolności, podejmuje je z kondycjonowania. Wyzwolenie zaczyna się od rozpoznania wzorców, które tobą rządzą. Tylko wtedy możesz zacząć tworzyć nowe. Zobaczę, jak uwierzę. Czy to działa? To mantra ograniczonego umysłu. Sugeruje, że dowody muszą poprzedzać wiarę, że zewnętrzny dowód musi poprzedzić wewnętrzne przekonanie. Ale co, jeśli takie podejście blokowało twoją przemianę przez cały czas? Prawda, której niewielu ludzi rozumie, jest taka. Musisz najpierw uwierzyć, a dopiero potem to zobaczysz. Twoje przekonania dosłownie kształtują to, co postrzegasz. Twój mózg odbiera miliony informacji w każdej sekundzie, ale uświadamiasz sobie tylko to, co jest zgodne z twoimi istniejącymi przekonaniami i oczekiwaniami. To oznacza, że nie widzisz rzeczywistości taką, jaka jest. Widzisz ją taką, jaką wierzysz, że jest.
Twoje ciało nie potrafi odróżnić prawdziwego doświadczenia od tego, które jest żywo wyobrażone z intensywną emocją. Gdy zamykasz oczy i wizualizujesz siebie odnoszącego sukces z pełnym zaangażowaniem emocjonalnym, twój mózg i ciało zaczynają produkować dokładnie te same substancje chemiczne, jakby doświadczenie miało miejsce fizycznie. Zmienia się twój rytm serca, twoje fale mózgowe ulegają zmianie, równowaga hormonalna się dostosowuje. Pomyśl o to ostatnim razie, gdy byłeś zestresowany czymś, co nigdy się nie wydarzyło. Twoje ciało zareagowało hormonami stresu, podwyższonym tętnem, może nawet fizycznymi symptomami. Wszystko dla wydarzenia, które istniało tylko w twojej wyobraźni. Jeśli twoje ciało reaguje tak potężnie na negatywne wyobrażone scenariusze, dlaczego nie wykorzystujesz tej samej zasady do stworzenia pozytywnej zmiany? Co by się stało, gdybyś, zamiast czekać, aż poczujesz sukces dopiero po jego osiągnięciu, zaczął generować uczucia sukcesu już teraz? Zamiast potrzebować dowodów, zanim uwierzysz, stworzył tak silną wiarę, że dowody nie będą miały wyboru, tylko podążać za tobą? Najwięksi osiągacze w historii znali ten sekret. Przemiana nie zaczyna się, gdy zmieniają się okoliczności. Przemiana zaczyna się, gdy zmieniasz swoje podejście do okoliczności. Świat zewnętrzny reorganizuje się, aby dopasować się do twojego dominującego stanu wewnętrznego. Neuroplastyczność. Twój mózg może się przeprogramować. Twój mózg nie jest stały. Nie jest wrodzony na zawsze. Nie jest niezmienny. To pojedyncze zrozumienie zmienia wszystko w twoim potencjale przemiany. Przez dziesięciolecia naukowcy wierzyli, że mózg, z którym się urodziłeś, to mózg, z którym będziesz utknął. Teraz wiemy, że nie mogło być bardziej odmiennej prawdy. Twój mózg nieustannie się przebudowuje, opierając się na twoich myślach, doświadczeniach, skupionej uwadze. To jest neuroplastyczność, zdolność twojego mózgu do tworzenia nowych połączeń neuronowych przez całe życie. Za każdym razem, gdy myślisz daną myśl, aktywujesz specyficzną sieć neuronów. Gdy powtarzasz tę myśl, te neurony wzmacniają swoje połączenia. Pomyśl o tym wystarczająco wiele razy, a te szlaki neuronowe staną się autostradami, automatycznymi, efektywnymi i potężnymi. To oznacza, że dosłownie stajesz się tym, o czym myślisz. Ale oto, gdzie większość ludzi się zatrzymuje. Próbują tworzyć nowe rezultaty, nadal uruchamiając te same stare obwody neuronowe. Chcą finansowej obfitości, ale nadal aktywują obwody braku. Chcą kochających relacji, ale wciąż aktywują obwody niezasługiwania. Chcą zdrowia, ale ciągle aktywują obwody samozniszczenia. Co by się stało, gdybyś świadomie zaczął instalować nowe szlaki neuronowe?
Co jeśli spędziłbyś codziennie dwadzieścia minut, wizualizując swoją idealną przyszłość z taką intensywnością emocjonalną, że twój mózg zacząłby się przebudowywać, by dopasować się do tej przyszłości? Twój mózg nie zna różnicy między tym, co dzieje się w twoim otoczeniu, a tym, co dzieje się w twoim umyśle. Kiedy jesteś w głęboko skoncentrowanym stanie, gdy łączysz jasną intencję z podwyższoną emocją, wysyłasz potężny sygnał do swojego układu nerwowego, że to wyobrażone doświadczenie jest rzeczywiste. Twój mózg zaczyna tworzyć nowe sieci neuronowe w oczekiwaniu na tę nową rzeczywistość. Pomyśl o nauce gry na instrumencie. Badania pokazują, że osoby, które fizycznie ćwiczą fragment muzyczny przez godzinę, rozwijają niemal identyczne sieci neuronowe jak te, które przez godzinę mentalnie powtarzają ten sam fragment. Mózg nie rozróżnia między fizyczną praktyką a mentalnym powtarzaniem. Tworzy te obwody w obu przypadkach. Ta sama zasada ma zastosowanie we wszystkich dziedzinach twojego życia. Chcesz stać się bardziej pewny siebie. Nie czekaj, aż po osiągnięciu sukcesu poczujesz się pewny siebie. Najpierw stwórz sieci neuronowe pewności siebie poprzez skoncentrowane. Tekst został przerwany, ale kontynuując, możesz dodać więcej o praktyce mentalnej, afirmacjach lub konkretnych ćwiczeniach. Podsumowanie kluczowych punktów. Twoja przyszłość jest tworzona przez obecne decyzje. Podświadome wzorce decydują o dziewięćdziesięciu pięciu procentach twojego życia. Możesz przeprogramować mózg poprzez wizualizację i emocjonalne zaangażowanie. Neuroplastyczność oznacza, że nigdy nie jest za późno na zmianę. Czy chcesz, abym dodał konkretne ćwiczenia lub podsumował część w krótszej formie? Mentalne powtarzanie, a twoje zachowania. Pytanie brzmi, czy wykorzystujesz naturalną plastyczność swojego mózgu na swoją korzyść? Czy pozwalasz, aby przypadkowe doświadczenia domyślnie kształtowały twój mózg? Czy aktywnie instalujesz sieci neuronowe osoby, którą chcesz się stać? Czy wzmacniasz te sieci osoby, którą zawsze byłeś? Wszystko we wszechświecie to energia drgająca z różnymi częstotliwościami. Twoje myśli, twoje emocje, twoje ciało to wszystko energia w ruchu. Gdy naprawdę zrozumiesz tę zasadę, zdasz sobie sprawę, że zmiana życia nie polega na wymuszaniu zmiany zewnętrznych okoliczności. Chodzi o zmianę energii, którą wysyłasz w pole wokół ciebie. Twoje myśli i emocje nie są zamknięte w twojej czaszce.
Generują pola elektromagnetyczne, które wykraczają poza twoje ciało i oddziałują z polem kwantowym, niewidzialnym królestwem czystego potencjału, z którego wyłania się cała fizyczna rzeczywistość. To nie jest mistyczne myślenie, to fizyka. Większość ludzi spędza dni, nadając tę samą emocjonalną częstotliwość, którą zawsze nadawali. Budzą się, czując stres związany z pieniędzmi. I ta częstotliwość przyciąga więcej doświadczeń, które do niej pasują. Odczuwają urazę wobec partnera i ta częstotliwość tworzy więcej powodów do urazy. Martwią się o swoje zdrowie i ta częstotliwość dodatkowo osłabia ich układ odpornościowy. Co by się stało, gdybyś świadomie wybrał nadawanie innych częstotliwości? Co jeśli zamiast czekać, aż coś dobrego się wydarzy, aby poczuć się dobrze, najpierw wygenerujesz to uczucie? Wdzięczność, miłość, radość i spokój to nie tylko przyjemne emocje. To energetyczne stany o wysokiej częstotliwości, które reorganizują materię na poziomie kwantowym. Kiedy konsekwentnie drżysz na tych częstotliwościach, dosłownie stajesz się niekompatybilny z okolicznościami o niższej energii. Problemy, które kiedyś wydawały się trwałe, zaczynają się rozpuszczać lub przekształcać. Szanse, które kiedyś wydawały się nieosiągalne, zaczynają pojawiać się w twoim życiu. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy byłeś w naprawdę spokojnym, pełnym wdzięczności stanie. Czy nie wydawało ci się, że otaczający cię świat reaguje inaczej? Czy nie zaczęły dziać się synchroniczności? Czy nie pojawiły się rozwiązania, których wcześniej nie widziałeś? To nie był przypadek, to była przyczyna i skutek na poziomie energetycznym. Każdego ranka masz wybór. Gdy się budzisz, możesz dostroić swoje osobiste pole energii do częstotliwości braku, stresu i ograniczeń lub dostroić się do częstotliwości obfitości, spokoju i możliwości. Ten wybór, który większość ludzi podejmuje nieświadomie, decyduje o tym, co przyciągniesz i stworzysz przez cały dzień. Pole kwantowe nie reaguje na to, czego chcesz, nie reaguje na to, czego pragniesz, nie reaguje nawet na to, w co wierzysz intelektualnie. Reaguje wyłącznie na energetyczny sygnał, który wysyłasz. Czy wysyłasz sygnał swojej przeszłości, czy sygnał swojej wymarzonej przyszłości?
Twoje serce, najpotężniejszy generator energii. Twoje serce to coś więcej niż pompa. Jest najpotężniejszym generatorem energii elektromagnetycznej w twoim ciele, wytwarzając pole elektryczne pięć tysięcy razy silniejsze niż to w twoim mózgu. To pole rozciąga się na kilka metrów poza twoje ciało, oddziałując na wszystko i wszystkich wokół ciebie. Gdy czujesz negatywne emocje, gniew, strach, niepokój, rytm twojego serca staje się chaotyczny i nieregularny. Powoduje to dysonans w polu elektromagnetycznym, który zakłóca zdolność mózgu do jasnego myślenia i podejmowania dobrych decyzji. Gdy generujesz pozytywne emocje, wdzięczność, uznanie, miłość, rytm twojego serca staje się płynny i spójny. Tworzy to harmonijne pole elektromagnetyczne, które wzmacnia funkcję mózgu i przyciąga pozytywne doświadczenia. Koherencja serca nie wpływa tylko na ciebie wewnętrznie. Gdy twoje serce i mózg są zsynchronizowane, zaczynasz nadawać zupełnie inny sygnał do pola kwantowego. Ten nowy sygnał przyciąga inne możliwości, innych ludzi i odmienne okoliczności do twojego życia. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektórzy ludzie zdają się emanować pewną energią, która wpływa na wszystkich wokół? Jak się czujesz, gdy jesteś blisko kogoś, kto jest zły lub pełen strachu? A jak gdy jesteś przy kimś, kto jest radosny i kochający? Co jeśli mógłbyś świadomie wybierać energię, którą wysyłasz? Proste ćwiczenie. Kilka razy dziennie. Przesuń swoją uwagę na obszar serca. Oddychaj powoli i głęboko, jakbyś oddychał przez serce. Aktywuj prawdziwe uczucie wdzięczności lub miłości do kogoś lub czegoś w twoim życiu. Utrzymaj to uczucie przez zaledwie sześćdziesiąt sekund. Nawet to krótkie ćwiczenie zaczyna przesuwać twoje serce ku koherencji, zmieniając zarówno twój stan wewnętrzny, jak i pole, które emanujesz na zewnątrz. Twoje ciało to apteka. Każda myśl, którą myślisz i każda emocja, którą czujesz, wywołuje wydzielanie konkretnych substancji chemicznych. Czujesz stres. Twoje ciało produkuje kortyzol i adrenalinę. Czujesz się kochany. Twoje ciało produkuje oksytocynę i serotoninę. Twoje ciało może uzależnić się od stanu chemicznego wywołanego przez negatywne emocje.
Jeśli przez lata czułeś niepokój, twoje komórki rozwinęły receptory specjalnie zaprojektowane do odbierania substancji związanych z niepokojem. Gdy tych substancji nie ma, twoje ciało wchodzi w stan odstawienia. Zaczyna pragnąć tych samych emocji, które cię utrzymują w miejscu. Wyzwolenie wymaga zrozumienia, że uzależnienie emocjonalne jest tak samo realne jak każde inne uzależnienie. Kiedy próbujesz przejść do nowych stanów emocjonalnych, twoje ciało opiera się, powodując dyskomfort fizyczny i zalewając cię myślami zaprojektowanymi, by wywołać stare, znane emocje. Co by się stało, gdybyś rozpoznał te objawy odstawienia za to, czym naprawdę są? Zamiast interpretować je jako rzeczywistość, zrozum, że głos w twojej głowie mówiący „to nie zadziała” lub „nie możesz się zmienić”, to po prostu sposób twojego ciała, by poprosić o kolejną emocjonalną dawkę. Droga do wolności przebiega przez systematyczne praktykowanie
podwyższonych stanów emocjonalnych. W końcu twoje komórki zaczną pragnąć radości zamiast niepokoju, spokoju zamiast gniewu, mocy zamiast poczucia ofiary. Pierwsze dwadzieścia minut dnia, twój najpotężniejszy moment. Gdy rano otwierasz oczy, twój mózg znajduje się w wyjątkowym stanie, produkując fale alfa i teta, które sprawiają, że twój podświadomy umysł jest niezwykle podatny na nowe programowanie. Większość ludzi marnuje to cenne okno. Sięgają po telefony, sprawdzają media społecznościowe, czytają wiadomości i natychmiast zalewają swoje systemy hormonami stresu, zanim ich stopy dotkną podłogi. Co by się stało, gdybyś chronił te pierwsze minuty swojego dnia? Co jeśli zamiast sięgać po telefon, sięgnąłbyś po swoją przyszłość? Proste ćwiczenie. Zanim wystawisz się na jakikolwiek zewnętrzny bodziec, usiądź w łóżku lub przejdź do cichego miejsca. Zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów. Zacznij wizualizować życie, które tworzysz, z żywymi obrazami i intensywnymi emocjami. To nie jest tylko afirmacja, to programowanie twojego mózgu na sukces. Podsumowanie kluczowych zasad. Twój mózg jest plastyczny, możesz go przeprogramować. Twoje emocje to częstotliwości, które kształtują rzeczywistość. Serce generuje najpotężniejsze pole energetyczne, koherencja przyciąga pozytywne doświadczenia. Uzależnienie od negatywnych emocji jest realne, ale można je przełamać. Pierwsze dwadzieścia minut dnia decyduje o twojej energetycznej częstotliwości. Pytanie na koniec. Czy od dziś zaczniesz świadomie kształtować swoją energię? Czy pozwolisz, aby świat programował cię za ciebie?
Wybierz mądrze. Twoja przyszłość już na ciebie czeka. Wizualizuj swój idealny dzień, swoje idealne ja, swoje idealne życie, nie jako odległą możliwość, ale tak jakby działo się to teraz. Poczuj emocje związane z już byciem tą osobą. Wyraź szczerą wdzięczność za tę rzeczywistość, jakby już należała do ciebie. Zaledwie pięć do dwudziestu minut tej praktyki zaczyna przebudowywać twoje szlaki neuronowe i nadaje zupełnie inny ton twojemu dniu. Przechodzisz od reakcji do tworzenia, od myślenia o przeszłości do życia przyszłością. Jakość całego twojego dnia często odzwierciedla, jak wykorzystujesz te pierwsze poranne chwile. Czy programujesz siebie na ograniczenia, czy na możliwości? Czy potwierdzasz to, kim byłeś? Czy tworzysz to, kim się stajesz? Większość ludzi podchodzi do zmiany jak do czegoś, co trzeba zrobić. Robią listy, wyznaczają cele, śledzą postępy, pobierają aplikacje, kupują kursy i stosują systemy. Wszystko skupione na działaniu, ale pomijają fundamentalną prawdę, którą Joe Dispenza naucza od lat. Prawdziwa przemiana nie polega na działaniu. Chodzi o bycie. Nie chodzi o odhaczanie pól, ale o zmianę stanu od wewnątrz. To rozróżnienie zmienia wszystko. Kiedy w pełni to zrozumiesz, przestajesz się męczyć bez końca działaniami, które nigdy nie tworzą trwałej zmiany. Zaczynasz współpracować z prawami tworzenia, zamiast działać przeciw nim. Pole kwantowe nie reaguje na twoją listę zadań, nie reaguje na twoją tablicę wizji, nawet nie reaguje na twoje pozytywne afirmacje, jeśli są tylko słowami bez uczuć. Pole kwantowe reaguje wyłącznie na to, kim jesteś na poziomie energetycznym. Dopasowuje twój stan bycia do odpowiadających doświadczeń. Dlatego dwie osoby mogą podjąć identyczne działania, ale uzyskać zupełnie inne rezultaty. To nie działanie tworzy wynik, to stan bycia stojący za działaniem decyduje o tym, co się objawi. Spójrz na kogoś, kto próbuje zbudować bogactwo, podejmując wszystkie właściwe kroki finansowe, ale działa z wewnętrznego stanu braku. Oszczędzają, inwestują, ciężko pracują, ale pieniądze wciąż przeciekają im przez palce. Ich działania mówią o obfitości, ale ich energia mówi o braku.
A pole kwantowe zawsze reaguje na energię. Pomyśl o kimś, kto promieniuje autentyczną pewnością siebie. Nie muszą mówić, że są pewni siebie. Czuć to, kiedy wchodzą do pokoju. Oni nie robią pewności siebie. Oni są pewnością siebie. Pomyśl o kimś, kto naprawdę żyje w obfitości. Nie muszą popisywać się swoimi dobrami, bo obfitość to nie to, co mają, to kim są w środku. Pomyśl o kimś, kto ucieleśnia zdrowie. Nie zmuszają się do ćwiczeń i zdrowego jedzenia. Te działania wypływają naturalnie z ich tożsamości jako zdrowej osoby. Co by się zmieniło w twoim życiu, gdybyś zamiast próbować wywołać określone uczucie, skupił się na byciu tym uczuciem najpierw? Co jeśli zamiast gonić za sukcesem, by poczuć się sukcesem, już teraz wygenerujesz wewnętrzny stan sukcesu? Co jeśli zamiast czekać, aż poczujesz miłość, gdy znajdziesz idealny związek, staniesz się ucieleśnieniem miłości we wszystkich swoich interakcjach? Prawda, której większość ludzi nie dostrzega, jest taka. Twoje życie zewnętrzne zawsze nadąża za twoim stanem wewnętrznym. Większość ludzi ma to odwrotnie. Wierzą, że kiedy ich okoliczności się zmienią, w końcu staną się tym, kim pragną być. Myślą, kiedy będę miał pieniądze, poczuję się obfity. Kiedy schudnę, poczuję się pewny siebie. Ale nie czekasz, aż warunki się zmienią, aby uzasadnić nowy stan bycia. Najpierw zmieniasz swój stan wewnętrzny, a nowe warunki pojawiają się w rezultacie. To nie jest zasada udawaj, aż się uda. To jest zrozumienie praw energii i ich zastosowanie. To jest uznanie, że rzeczywistość zewnętrzna podąża za stanem wewnętrznym. To jest stanie się w umyśle i sercu tym, co chcesz zobaczyć w swoim życiu. Kiedy naprawdę zrozumiesz tę zasadę, manifestacja przestaje być tajemnicza, staje się przewidywalnym procesem. Ucieleśnij stan, utrzymaj go pomimo sprzecznych dowodów i obserwuj, jak twoja rzeczywistość zewnętrzna reorganizuje się, aby dopasować się do twojej dominującej częstotliwości. Pytanie nie brzmi, czy ten proces działa. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów systematycznie praktykować stawanie się energią swojej przyszłości, aż ta przyszłość stanie się twoją obecną rzeczywistością? Czy jesteś gotów czuć się bogaty, zanim pieniądze przyjdą? Czy jesteś gotów czuć się zdrowy, będąc jeszcze w procesie leczenia? Czy jesteś gotów ucieleśnić swoje przyszłe ja teraz, zamiast czekać na kiedyś?
Twoje przyszłe ja nie jest jakąś odległą istotą, oddzieloną od ciebie przez czas i przestrzeń. Twoje przyszłe ja to wibracja, wzór energii, stan bycia, do którego możesz się dostroić już teraz. Ta wersja ciebie już pokonała to, z czym się mierzysz, już osiągnęła to, do czego dążysz, już stała się tym, do czego aspirujesz. Ta wersja istnieje jako potencjał, czekający, aż się z nią zharmonizujesz. Poczuj tę prawdę rezonującą w twoim ciele. To delikatne przyciąganie naprzód nie jest wyobraźnią. To rozpoznanie. To twoje komórki przypominają sobie, kim zawsze miały być. To twoje serce rozpoznaje swój prawdziwy rytm. To twoja dusza pamięta umowę, którą zawarła, zanim się urodziłeś, aby się rozwijać, rozszerzać, wyrażać swój pełny potencjał w tym życiu. Każdej chwili, każdego dnia podejmujesz wybór. Czy będziesz drżeć na częstotliwości swojej przeszłości, czy na częstotliwości swojej przyszłości? Czy utożsamiasz się z tym, kim byłeś, czy tym, kim się stajesz? Większość ludzi nigdy nie zdaje sobie sprawy, że mają ten wybór. Wierzą, że ich myśli, emocje i zachowania są